Taki moment w moim życiu, kiedy czułem się bardzo podle. Jedyny kontakt ze światem był przez moją mamę, która szła do sanockiej księgarni. Tam panie odkładały nowości. I wśród tych nowości znalazła się książka zatytułowana Rozmowy z Czesławem Miłoszem. W tym tomie było zdjęcie również autora tych rozmów,
Dużo młodszego.
mojego rówieśnika, któremu wtedy bardzo, bardzo zazdrościłem. Myślę, Boże, jaki to jest po pierwsze no, mądry facet i szczęściarz, że mógł z Miłoszem przeprowadzić te rozmowy. I teraz pierwsze pytanie. Kiedy pierwszy raz spotkałeś Miłosza?
Zaczęło się właściwie od, od wywiadu, przepraszam, od wykładu Jana Błońskiego na uniwersytecie, w którym przedstawił dwa bieguny polskiej poezji, znaczy biegun Przybosia i biegun Miłosza. Wtedy oczywiście na uniwersytecie się nie mówiło o Miłoszu, ale to był chytry zabieg Błońskiego. Ja już wtedy byłem po doktoracie i no, przekonany, że coś tam z tej literatury umiem. Nagle usłyszałem wiersze poety, który no, w moim przekonaniu od razu był no, najwybitniejszym polskim poetą. To było dla mnie oczywiste. I postanowiłem, co było wtedy karkołomnym zadaniem, jak bardzo karkołomnym, to sobie zdałem sprawę dopiero później, napisać o nim książkę na zasadzie takiej, no, że jak się czegoś nie zna, to należy o tym na- napisać książkę. I zacząłem zbierać materiały do tej książki, chodząc do Jagiellonki, przepisując ręcznie wiersze gdzieś tam z Zegarów czy Pionów Miłosza, robiąc notatki z jego przedwojennych utworów. I szczęśliwie się złożyło, że po roku takiej pracy, to był rok siedemdziesiąty, siedemdziesiąty piąty, w siedemdziesiątym szóstym roku szczęśliwie się złożyło, że wyjechałem na zasadzie wymiany między Uniwersytetem Jagiellońskim a Uniwersytetem w Lille we Francji na trzy lata. No i to oczywiście otworzyło dla mnie zupełnie inne możliwości, to znaczy, że kultura paryska, która była zupełnie dostępna, wydania kultury i tak dalej, wszystko było dla mnie otworem, więc odrabiałem swoją działkę na uniwersytecie, po czym zajmowałem się tym, co do swojej książki, ale co, co ważniejsze, Błoński, który się przyjaźnił z Miłoszem, jak Państwo wiedzą, wcześniej napisał do niego i uprzedził go o tym. I napisałem zaraz po przyjeździe do, do Francji, napisałem list do Miłosza. No i proszę sobie wyobrazić to wielkie moje wzruszenie i radość, kiedy dostaję list od Czesława Miłosza, no to tak jakby ktoś dostał list od Adama Mickiewicza, no po prostu. <laughs> Bardzo zresztą serdeczny i, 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 i miły. I zaczęła się nasza korespondencja. Dlatego o tym mówię, że początkiem właśnie naszej znajomości, a potem bardzo serdecznej przyjaźni była ta korespondencja. I w siedemdziesiątym dziewiątym roku, kiedy Miłosz przyjechał do Paryża, do Edition du Dialogue, wtedy pracował nad przekładami Biblii, spotykał się z, z księdzem Sadzikiem, którego zresztą też poznałem wówczas, zaproponował, żebyśmy się spotkali. No i rzeczywiście spotkaliśmy się w Paryżu w siedemdziesiątym dziewiątym roku w czerwcu. No to było rzeczywiście spotkanie, które zostało mi w pamięci na całe życie, bo no myślałem sobie, no dziewięćset dziesiąty, jedenasty rok, no to jedenasty rok to jednak taki starszy pan wyjdzie. A tu wyszedł człowiek, który miał, wyglądał na czterdzieści, pięćdziesiąt, był na pełen energii, młodzieńczy i mówi tak, tak sobie pan mnie wyobrażał. <laughs> To z tym, z tym akcentem, zapamiętałem ten akcent. No i usiedliśmy, usiedliśmy w kawiarni, zaczęliśmy rozmawiać. Tak byśmy się znali od dawna. Zresztą bardzo życzliwie mnie traktował. Zapoznał mnie właśnie z Józefem Sadzikiem, z Olą Watową, Zofią Herz. No w ogóle to było niesamowite zupełnie. I byłem pierwszy raz w, na Lucien Couffe, Edition du Dialogue miał, spotka- miał spotkanie i czytał wiersze. Pierwszy raz słyszałem, jak czyta wiersze i to było rzeczywiście no, porażające wrażenie. Jak ktoś z Państwa słyszał Miłosza, to wie, o czym mówię. Ponieważ miałem taką świadomość, że no, jestem w tej Francji, już właściwie miałem wyjechać, w gruncie rzeczy się mój pobyt kończył, bo tylko na trzy lata, że może już się nigdy z nim nie zobaczę. I chciałem sobie też i na pamiątkę, i dla własnych potrzeb zarejestrować rozmowy z nim. I tak powstały te właśnie te, te rozmowy. No, po prostu to był jakby taki materiał do mojej książki. Także ja go nie pytałem o jakieś rzeczy takie, co pan przez to chciał powiedzieć, bo uważałem, że to jest moje zadanie, żeby na to pytanie odpowiedzieć, tylko jakieś generalne. On zresztą na początku, szczerze powiedziawszy, nie bardzo chciał rozmawiać, <clears throat> nagrywać. <clears throat> Mówi, a to jakoś tak, nie będę taki swobodny, taki właśnie, tak? A, a to jakoś zostanie. I, I to jakoś zostanie. Pamiętam te słowa. Ja mówiłem, to dobrze, że zostanie. I on się tak zastanowił chwilę i mówi, no może rzeczywiście. I, i, no ale zobaczymy. To był jego z, zawsze taki wstęp do rozmów. Zobaczymy. No ale jakoś tak go skłoniłem przez to. Przez, była między nami jakaś taka nić wewnętrznego porozumienia, która potem dała właśnie dalszy ciąg tych rozmów po prostu.
I spotykaliśmy się, co mało kto wierzy, ale niech, niech, niech Państwo mi uwierzą, że spotykaliśmy się sześć dni po godzinie. Z tego powstała ta książka. Zupełnie bez żadnych przygotowań, bez uprzednich, nic. Po prostu przychodziłem do niego i nagrywałem godzinę, nagrywałem godzinę i, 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 no i miałem te materiały, dobrze, przyjechałem, do, wróciłem do Polski. No ale tutaj, tutaj Nobel i wydawnictwo literackie, ja, jak zaproponowałem, żeby to wydać, no to natychmiast oczywiście, bo nie... Zarówno Miłosz, jak i ja nie, nie byliśmy zadowoleni z tej książki. Dlatego, że jak powiedziałem, to była książka robocza po prostu. I, i kiedy znalazłem się w Stanach na zaproszenie Uniwersytetu w Berkeley, skłoniłem Miłosza do tego, żebyśmy nagrali po prostu dalszą, dalszy ciąg tych rozmów. I znowu natrafiłem na pewien opór. Mówi, no jak, no ale przecież wydałem książkę z rozmów z Renatą Gorczyńską, więc ja jeszcze mam do powiedzenia. Wszystko jej powiedziałem. I, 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 i wtedy mu zaproponowałem właśnie, żeby rozmawiać, jak to o czym? No, o, o Wileńszczyźnie, o, o dzieciństwie, o rodzinie, o, o całym tym świecie właściwie, który dla mnie był mało znany. Wtedy jeszcze to, co teraz Państwo mają możliwość czytania tych książek wydawanych, oczywiście bez żadnych ograniczeń na temat Kresów, nie istniało, prawda? Więc na ten temat właściwie wiedza była bardzo mała. No i znowu mówi, no to zobaczymy. No ale, ale tak jak, jak zobaczył, <laughs> tak, tak zaczęliśmy rozmawiać. Ale to już, to już te rozmowy trwały czterdzieści godzin. I chronologicznie nie, nie przygotowałem się do nich bardzo starannie, bo jak mówię, to, to było na zasadzie takiej, ja sam się temu dziwię, ja tego po prostu naprawdę szczerze mówiąc nie rozumiem, jak mnie się to udało zrobić. Między nami była jakaś taka wewnętrzna nić porozumienia, że nam po prostu to wychodziło. On mówi, że ja bym z nikim tak nie mógł rozmawiać jak panem. No i tak było. No i rzeczywiście rozmawialiśmy i, i już teraz systematycznie, z myślą o tym, żeby była książka, to trwało czterdzieści godzin. No i potem złożyło się z tego cała książka właśnie rozmów. Uważam, to jest moje największe życiowe osiągnięcie po prostu. Tak to się zaczęło.